W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak mieć kolorowy nick w Minecraft. Zaczynamy. Najpierw musimy wpisać komendę team. T, E, team, add i wpisujemy jakąś nazwę, na przykład Pi. No i pisali nam, że utworzyliśmy drużynę Pi. Teraz, żeby do niej dołączyć, trzeba napisać team join Pi. Jesteśmy w tej drużynie. Ale żeby mieć koloru nick, jakiegoś na przykład, nie wiem, żółtego, to musimy wpisać team modify P kolor i na przykład weźmy sobie złoty. I teraz mamy złoty kolor. Jak coś napiszemy na czacie na przykład, to nasz nick wyświetla się na złoto. Widzimy się w kolejnym odcinku.